Siemka, witam w czwartek. U mnie dzisiaj później rozpoczęte, trochę mi zeszło się ze wszystkim i wyszło jak wyszło, ale ogólnie dzisiaj, słuchajcie, tylko ta ściana leci do roboty. Może jak coś tam zostanie mi zaprawy, to jakieś tam gdzie narożniki osadzałem, czy tutaj w garderobie, czy tam mi został jeden kawałeczek w pomieszczeniu gospodarczym, może to zrobię i więcej dzisiaj nie działam, bo muszę ogarnąć sobie ten stojaczek tu do garderoby jakiś, żeby można było dobrze i swobodnie robić i oprócz tego jeszcze do tej zacieraczki się dobrać, także tylko tyle dzisiaj na spokojnie. Za oknem, słuchajcie, piękna pogoda. Minus 6,5 rano było przy garażu o 7, więc przyrżnęło trochę mrozem, ale grzeje wszystko, elektryczna chodziła, gazową też odpaliłem tam w tym wiatrołapie, żeby trochę podnieść tą temperaturę i spoko jest ogólnie. Już dzisiaj w nocy, z tego co widziałem, a tak nie mrozi, tam minus 2 czy 3 ma być, chociaż to też nie wiadomo, jak się rozpogodzi, to też może przyrżnąć. No i tyle w sumie. Jedziemy z tym, zaczynamy dzień. Zobaczymy, co się dzisiaj uda zrobić. Wiele już nie zostało do końca. Mamy tak naprawdę, dzisiaj zamykamy to pomieszczenie. Zostaje nam garderoba, jedna ściana tam w sypialni u córki i to jest wszystko. Także elegancja. Przyszły tydzień, jeśli zdrowie pozwoli, wszystko będzie ok, to na pewno zakończamy temat tynków i zabieramy się za kolejną robotę jakąś, jeszcze będzie parę dni, żeby podziałać nad czymś innym. Zobaczymy, jak też z pogodą będzie, bo powiem wam, że jak będzie jakoś zimno mocno, to nie wiem, czy tą mławę będzie mi się chciało tam robić, ale trzeba będzie chyba, no co, kurtka na plecy i trzeba będzie jechać. Bo to w sumie tak najważniejsze, żeby już było zrobione, tam trzeba będzie poziomy dobrze złapać. Co sądzicie, słuchajcie, na temat poziomów w garażu? Bo ja mam zamiar zrobić posadzkę w poziomie, bez żadnego spadku. Bo słyszałem też opinię, że spadek niby tam nie duży, co prawda, ale że powinno się zrobić. Ja jestem chyba bardziej za tym, żeby mieć to w poziomie, jak auto mi stanie w garażu, żeby one stało w poziomie, a nie pochylone. Tym bardziej, że ława będzie pod podnośnik, będzie w poziomie, więc jakoś, nie wiem, nie widzi mi się spadek. Dajcie znać, jak tam u was, czy robiliście w poziomie, czy robiliście ze spadkiem. No ciekawi mnie ten temat, jak to tam wygląda. Dobra, nic, ja lecę. Jedziemy z tym, później się odezwę, bo tutaj to nic już nowego, cały czas to samo. Kielnia, taczka, kielnia, taczka. Dobra, tu mam rzucone do wysokości okna.
Mniej więcej lecę tam na drugą stronę i słuchajcie, przypomniało mi się to od razu, zanim zapomnę. Chciałem bardzo podziękować wszystkim, że tak nazwę, łapkowiczom, że mimo tego, że te moje filmy no są jałowe takie trochę ostatnio, no bo to jest ciągle to samo i to samo i to samo, to zawsze zostawicie tą łapę tam tylko 400, nawet wczoraj to chyba nawet ponad 400, więc dziękuję wam bardzo za to i fajnie jest to motywujące też w jakiś sposób i wiem, że mogę dalej lecieć z tym, mimo to, że no, że robię ciągle to samo, no nie zmienia się tak naprawdę zbyt wiele w tych ostatnich filmach, a i tak, i tak wiem, że po takiej ilości łapek wiem o tym, że po prostu jest warto wrzucać te codzienne moje tutaj prace i rozkminy i w ogóle, i w ogóle. Także dzięki bardzo. Dobra, lecę dalej z tym, zaraz muszę iść coś umieszać, tylko pytanie, ile tam wrzucić, nie? Ale myślę, że nie więcej jak półtora worka chyba. Coś takiego chyba. Może dwa? Najwyżej gdzieś coś jeszcze uzupełnimy i tyle. Najwyżej dwa, dobra, wezmę dwa. Weź dwie, jak to było w tej kolejce w sklepie, na moją odpowiedzialność. Dobra, lecę z tym. Okej, słuchajcie, tam mam skończone i jak zawsze oczywiście urobiłem za dużo, a zapomniałem, że tu jest ściana nieogarnięta. Więc w związku z tym zaraz wjeżdżam tutaj i to objadę. Tu cienko w miarę idzie, nie wiem, jak mi starczy, to może jeszcze tam oblecę i będziemy mieli kolejne... Nie, chciałem powiedzieć kolejne pomieszczenie zamknięte. Tu jeszcze zostanie nam. Jak podkręcamy to, to deskę będziemy można przesunąć sobie i tu przymocować po całej długości, ona będzie musiała być węższa chyba. <clears throat> A to jakąś znajdziemy węższą i ten. I przymocujemy tutaj, żeby można było jeszcze to wykończyć, ale to w weekend się przygotuje. Ale przynajmniej tutaj będziemy mieli już przygotowane. Więc tak też czynię. Tam to jeszcze nie wiem, czy mi starczy. Zobaczymy. Tylko muszę łatę dokroić oczywiście. I ona tutaj ma. Zaraz zobaczymy. Tak, żeby luzu trochę zrobić, bo będzie za 94 będzie spoko. Czy dać w ogóle? Dam 95 i też wejdzie i będzie na ciasno. Dobra, mam ucięte na 94 uciąłem. Jednak luzu zrobiłem trochę, żeby nie było z tym problemu.
Zaraz coś tu wymyślę i można będzie zaczynać jakoś to rzucać. Chyba z drabiny trzeba będzie, inaczej nie będzie wyjścia. Okej. Starczyło mi jeszcze zaprawy tutaj, żeby to podciągnąć. Innego patentu nie mam, jak jechać po prostu w kącie do tego, do ściany blachą i tak też będę robił. Oblecę to już i zaraz będziemy rzadkie mieszać i jechać z tym dalej. Znaczy czas to nawet nie mówię jaki mam. Oczywiście jak zawsze miałem sobie zrobić jedną ścianę i na spokojnie i ten, a to wyjdzie na to, że ja o drugiej stąd pójdę dopiero na obiad. A później jeszcze listwy. A gdzie jeszcze ten? Muszę przecież, jak on się nazywa? Coś tam, jakiś stojak do tej garderoby tam, żebym jakoś mógł normalnie pracować. Trzeba będzie ogarnąć. <laughs> Więc słabo to, ale no co poradzić. Tak to jest. Dobra, to lecę z tym. Nakładam z blachy już. Jeszcze mi leci. Nałożę to i ten. Idę, ogarnę rzadziznę. Dobra, ja lecę to już rzadkim. Już. <laughs> To jest źle dobrane słowo. Mam już po pierwszej, słuchajcie. Nie wiem, co ja odpierdzielam, ale tak mi to dzisiaj po prostu idzie. Ale byłem też na chwilę w domu, więc też tak to pewnie dlatego tak się stało. No nic, zakładam tu rzadkie, lecę tam założyć. No i sprzątanie. Tak koło trzeciej chociaż, żebym te listwy zrobił, to będzie dobrze. I taki też jest plan. Okej, mam ponakładane już wszędzie. Także zabieram się teraz. Tutaj poleciałem blachą od boku, żeby nie popierdzielić już tego linii tutaj w narożniku, więc tak też to wykonałem. No i co, zabieram się za sprzątanie. 13:30. Pół godziny sprzątania, spadam na chatę, wracam, czyszczę wszystko, w sensie podłóg i będzie można się zabierać za uzupełnienie listew. Kurde, nawet mi nic nie zostało, muszę coś dorobić na listwy i... No i co, będziemy jechać dalej z tematem, czyli jakieś tam siedzisko, że mógł sobie wygodnie siedzieć w tej garderobie jutro. I zacieraczka, bo chodzi to za mną już drugi dzień dzisiaj, muszę to zrobić.
Okej, ja se uzupełniam już te, kurde, jak to się nazywa, miejsca po listwach. A przy okazji łapię endorfiny, tylko nie wiem, czy idzie je złapać przez szybę i przez folię, ale chyba tak, bo morda mi się cieszy, więc <laughs> chyba nie jest tak źle. No co, zaklejam to wszystko. Przy okazji se skrobię te rogi już. No i zaraz sprzątam. Tu już pierwszy składnik mojego stolika przyniosłem. Myślę, że z dwie palety na górę chyba trzeba będzie rzucić, takie, żeby to w miarę można było sięgnąć tam do góry. No, szału nie będzie z miejscem, bo tam jest małe pomieszczenie, ale też nie jest jakoś wyjątkowo małe, więc jakoś powinien dać radę to ogarnąć tam i... No i jutro będziemy jechać z tymi dwoma ścianami. Będzie coraz bliżej, a tak daleko wciąż. Dobra, to uzupełniam te wszystkie i lecimy dalej. Dobra, ogarnięte, spadam, jakieś palety skombinować tam, żeby coś przykręcić. Jak trzeba będzie urżnąć piłą, to trzeba będzie urżnąć na ten, w sensie, żeby nie były za szerokie, bo to też lipa, żeby były szerokości tej skrzynki mniej więcej i ten, i... No i wracam, zaraz coś tam skręcimy, a później trzeba będzie rozebrać jeszcze tą zacieraczkę. Także spadam, zobaczymy, co tam się uda wykombinować. Patrzę na temperaturę, kurde, -4 jest, a -2 tylko zapowiadałem. Więc jeszcze dzisiaj przyrżnie trochę. Tu mam, urżnę sobie tą paletę. Tu mi odstaje, ale to może można zaraz przykręcić. Gdzie ją urżnę? Na równo czy szerzej? Szerzej chyba. Bo spadnie. Dobra, wezmę to. Na razie tą i mam jeszcze jedną taką 50. Poskręcamy, zobaczymy, czy coś z tego będzie. Jakiś stojak. Okej, słuchajcie, mam tam złożone to wszystko. Patrzę na ten kabel tu, kurde. Patrzę i nie widzę, ale wygląda mi, że to gdzieś tutaj będzie przerąbane, no bo gdzie by indziej miało być? Tu mamy to, tu mamy to i ładnie, bo tu mamy przylutowane, więc teraz bądź pan mądry i pisz pan wiersze. Jak to mój kolega mówi. Jeszcze <laughs> śrubka poleciała. Gdzieś coś jest tutaj nie tak, tylko gdzie? Teraz skrócić i co na wagą mu tu złapać chyba. No on gdzieś tu jest przepierdzielony, no nie ma bata, no bo... Ja bym obstawiał, że tutaj, słuchajcie, jest tak ściśnięty on.
Już tak naprawdę nie widzę, to jest takie trochę wróżenie z fusów. Znowu jak podłączę, no mógłbym teoretycznie to podłączyć i odpalić na stojąco. I tylko sprawdzać ewentualnie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Zaraz coś rozpieprzę, znając życie. Tak znowu nie może, niech tak se zostanie. Będzie stała tak? Dobra, podłożę coś zaraz i spróbujemy zrobić tak na krótko. Sprawdzić, o co tu chodzi. Jak coś, to może bym ciachnął tutaj, dał wago i tu bym je jeszcze zmieścił prawdopodobnie. Jeśli on jest tu dziabnięty, ale tak mi się wydaje, że tu tak ściśnięty, że coś mu tam odwaliło chyba. Dobra, próbuję. Tak sobie przytrzymam, zaprę sobie. No i tu nie chodzi nic. Zobaczcie, zero w ogóle reakcji. Akcja, reakcja. Nie, no chyba muszę wziąć to tutaj obciąć, słuchajcie. Nie będę teraz skombinował tutaj. Albo dobra, on tak był, że jak tak go zagiąłem, to wtedy chodził. Od razu. Teraz nie chcę w ogóle. Podłączyłem w ogóle? Czekajcie, bo ja to nie mam... <laughs> Co za gościu. Nic nie patrzę. Nie chodzi. O, coś zatrybiło. Pytanie tylko, czy to jest tutaj problem z tym? Nie, ale to jest raczej tu na kablu, no bo gdzie? Tu jest przylutowane. Tu były ściśnięte tylko też, kurde. No to jest pytanie, one są tak tu zmasakrowane. Powiem wam, nie wiem, co za idioci składali, ale wyjścia za bardzo też nie mam, to jest takie, mówię, wróżenie z fusów. Czy to tutaj, o, czy to nie tutaj? Pizdu, zawsze coś. Nie wiem nawet, jak tego przyłożyć. Mówię, a teraz jak zaginałem tak, to od razu chodziło. O. Nie no, to musi być tutaj, słuchajcie. Dobra, ostre cięcie robię. Nie ma co tu się z tym pieprzyć. I na wago to spróbuję połączyć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tylko powiem wam, że obawiam się, że wago tu mi nie będzie trzymać. Że to chyba trzeba będzie wziąć i zrobić na tym. Jak to się nazywa? Na kostce normalnej, takiej pomarańczowej. Mam taką w garażu. No szkoda ten... Patrzcie, nie mogę upieprzyć go, nie? Tam upieprzyłem, a tutaj nie za bardzo. Zróbmy sekcję zwłok tutaj, zobaczmy, czy czasem on tutaj... Aby na pewno był przerwany. Tego nie będzie też widać, to też taki kocopoł trochę. No rozpinaj się, kurde.
Nie widać tutaj, zobaczcie, jak jest ściśnięty, zgnieciony. Ciekawe, czy był przerwany, czy nie. Się okaże, że nie, to będzie największy. Nie, no niby całe, słuchajcie. To o co chodzi? Chyba że ten drugi był. Nie, no tu nie jest przerwany. Zobaczcie. Ale jazda. I ten też nie był. Po co to kurde nie łączyło mi? <laughs> Przeciął, rozpieprzy i co? Co on tu jakiś popalony, czy co to jest? To wygląda, jakby był zgrzany tutaj. Dobra, nic, idę po kostkę, złapiemy na krótko i zobaczymy, bo ja nie wiem, co to jest za czeski film ogólnie z tym. Dobra, mam, skręcam to, zobaczymy, czy to będzie działać, czy nie będzie działać. Ogólnie przerwania nie znaleźliśmy, więc dziwne to trochę. Sprawdzimy na szybko, czy teraz będzie działać, jak nie, to się troszkę zdołuje. No nie, zobaczcie. Nie trybi w ogóle. No co ci jest? To jest ten kabel? Ten. Gdzie ty kurde jesteś? Zobaczcie, no. O co tu chodzi? Co to jest za... Naprawdę, słuchajcie, zdziczeje. Już jest podłączone wszystko. Jak trzeba. No teraz to zgłupiałem wam powiem. Czy... Nie no, to jest to, no. No to nieźle. Zobaczcie. Jest nieżywa. No. Gdzie cię tu, kurde? Tutaj nie. Gdzieś tak jakby tutaj, no ale... A teraz wyprostuję go i nie chodzi. Nie, to jeszcze skracam jeszcze przewody, słuchajcie. Nie wiem, co to jest za dzika akcja, ale no ewidentnie jak tu ruszam, to coś się dzieje. Spróbuję, nie wiem, może gdzieś tutaj jest jakieś przepierdzielenie. Zaraz będę miał metr <laughs> tego przewodu mi zostanie. No ale spróbuję jeszcze raz. Próba numer 2. Już naprawdę zdziczeję, jak to nie będzie teraz chodzić.
Dobra, jest git. Coś tutaj ewidentnie gdzieś tutaj na którymś przewodzie jest prawdopodobnie to przerwane, choć nie widać, powiem wam. Nie wiem gdzie, ale w sumie nie obchodzi mnie to, ważne, żeby chodziło. No dobra, chodzi za każdym razem, biorę się za skręcanie. Słuchajcie, już powód znam, dlaczego to jest tak ściśnięte, bo tutaj jest za krótki ten przewód, zobaczcie. On powinien być dłuższy, on powinien mieć miejsce tu, żeby sobie iść, a ja go tam puszczając nie mam szans nawet, żeby to tu zamknąć z powrotem. Co za goście to składali, to ja nie wiem. To musi być taka lipa po prostu. Aż się wierzyć nie chce, no ale co poradzić, no. Mam nadzieję, że to będzie chodzić. Mógłbym co prawda wydłużyć to, ale już nie będę teraz kombinował. Co za beton. No i tutaj tylko wciśniemy ją tutaj, tak o. Tu się złoży jak trzeba i innego wyjścia nie mamy. Coś takiego. Dobra, to składam to. Tylko ścisnę tutaj. Był luz jakiś i tyle. Gdzie mam wkrętarkę? Tutaj. I składam. Na chwila prawdy, czy nic nie spaprałem. Powinno działać, ale czy będzie, to zaraz się okaże. Działa wszystko. Dobra. Mamy to naprawione. Dobra, spadam. Sprzątam tylko to i spadamy drzewa jakiegoś jeszcze narżnąć, póki w miarę jasno. A, i wody nalać, bo kurde, ciekawe, czy mi nie przyłapie w garażu. Sprzątam bałagan i... W sensie kran czy mi nie przyłapie. Jeszcze wodę szybko zniosę i będę się zawijał. Okej. Ja położyłem drzewa, przyniosłem. Jeszcze, żeby trzymać tu temperaturę, bo mrozik jest, także mam to przygotowane. Jeszcze mi się przypomniało, że muszę tu przejść. Co prawda tu dużo żadnych bomb nie miałem, ale lepiej to jeszcze przegłaskać. Tak jak całą resztę i będę mógł z czystym sumieniem spadać na chałupę. Także ja uciekam, jutro lecimy z garderobą. Tam koło 12, 12,5 metra chyba będzie. Coś takiego. I to będzie ostatnie już tynkowanie w tym tygodniu. No i w poniedziałek, wtorek jeszcze zostanie na pewno. A czy dłużej, czy więcej, to nie wiem. Zobaczymy, jak to wszystko poleci. Dobra, to uciekam. Trzymajcie się, widzimy się jutro. Na razie, cześć.